Rozwiał ósma platforma startowa, no bo zostało tych dwóch najlepszych lotników, Ryoyu Kobayashi i Markus Eisenbichler, i Ryoyu 20 razy na podium w tym sezonie, 248 metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty. 80. Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował, w którym miejscu? Będzie miał odjętych 11,8 punktu za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość 252 metry. Nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu 2017 roku. 1,5 metra bliżej od rekordu świata Ryoyu Kobayashi. No, w tym ostatnim dniu, jak gdyby nie chciał zostawić wątpliwości, złudzeń co do tego, kto jest królem tego sezonu. On chce zgarnąć wszystkie lewe w tym sezonie. Wielkie, wielkie brawa. No to sędziów, to myślę o czym, owszem ważne, bo po 16,5, 16, 17 punktów nie mógł dostać większy lądowanie w głębokim przysiadzie, ale tutaj Przemek, ja się zgodzę z twoją teorią, jeżeli już osiąga zawodnik taką odległość, tak niebotyczną odległość, 252 metry, tutaj te noty powinny być w jakiś sposób ustandaryzowane. Ryoyu o 12,2 punktu zmiał.